Obyś żył, ciekawe co.
Minęła dziewiąta.
Witam serdecznie, panie Marku.
Witam serdecznie, idę.
Pogadajmy. Co się dzieje?
Gaśnicę, gaśnicę dawaj, bo za chwilę będzie otwarty ogień i może być niebezpiecznie.
Tak, tak, tak. Bez gaśnicy. Bez gaśnicy nie ma nic.
Tak. B H P. B H P.
Przede wszystkim. Okej.
No. Wieści ze świata są takie, że <clears throat> jest szansa na zakończenie wojny.
Z, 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 znowu się porobiło. Tak?
No mówię to troszeczkę z uśmiechem na twarzy, bo tutaj Trump zadziałał. Ewidentnie potrzebuje dostać pokojową Nagrodę Nobla za to. Powykręcał ręce Załęskiemu i jego ekipie.
No.
Nazbierał kwity na ich malwersacje. Kwity są i jest alternatywa.
I
Jest alternatywa.
no,
Albo idziecie z pieniędzmi na emeryturę, ale wcześniej podpisujecie pokój, albo będziemy was ścigali listami gończymi po całym świecie i nigdzie nie uciekniecie. Notabene Trump wyprzedził fakty i jak w dobrym kabarecie powiedział, że jeżeli któryś z tych dwudziestu ośmiu punktów bodajże nie będzie ci pasował, to my zrobimy tak, żeby ci spasował.
żeby pasowało.
<laughs> Będzie ci się podobało.
<laughs> No tak, tak, tak.
Jeżeli masz problem z którymkolwiek punktem, my zrobimy tak, że będzie ci się to podobało.
No, czyli chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Załęski skacze jak zajączek po Europie w tej chwili.
A czy, czy tobie nie wydaje się, że on jak gdyby umyka?
Wiesz co, jest takie coś, ponieważ całe otoczenie Załęskiego ma bardzo poważne zarzuty dotyczące korupcji.
No bo jeżeli...
To nie są jakieś drobne, to są miliardy dolarów.
Tak, tak, i masz rację, bo wielu tych członków z otoczenia Zielonki już jest poza granicami i prawdopodobnie już z koszyczkami pełnymi kasy.
I te... Tak, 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 oni ucie... oni się... No nie wiem, czy taki koszyczek by udźwignęli z tego, co zapierdzielili, bo to są miliardy dolarów, no więc Marek, to tak ciężko byłoby upchać do jakiegoś pomieszczenia takiego, nawet do samolotu to nie wejdzie.
<laughs> Koszy. No, no rozumiem, rozumiem.
Załęski jeździ po Europie. Najpierw pojechał do Grecji, gdzie miał podobno podpisać jakąś umowę, o której nikt nie słyszał.
No, no.
Po czym poleciał do Turcji, teraz był we Francji i Jest i Genewa w tej chwili bodajże jako ostatni przystanek w tej podróży na dzień dzisiejszy.
Ale czyli, że on cały czas jest poza granicami Ukrainy?
Tak, tak, tak. I teraz jest pytanie, czy on się boi tego, żeby go tam ludzie nie zaczęli rozliczać na Ukrainie, czy po prostu próbuje jedno z dwojgiem połączyć.
O!
Uważam, że to jest ta wersja, połączyć, żeby Europa jednak zadziałała w jakiś tam sposób i próbowała e, wydłużyć tą wojnę, ponieważ wojna jest doskonałym źródłem dochodu dla tych ludzi.
No tak, tak, absolutnie.
To jest niesamowity dochód, oni zarabiają, tak jak mówię, to są miliardy dolarów oni zarobili. Trump powiedział, że udostępnimy dane dotyczące zasobów konta, nieruchomości, które posiada Załęski i innych dóbr, które Załęski zdołał zgromadzić z tej skromnej pensji prezydenckiej.
O! No ale to prezydencki, tak, tak, no rozumiem. Ale widzisz, Radek Sikorski, Radek Sikorski, tak, też troszczy się.
Sikorski.
Jak tylko dowiedział się, że sto milionów dolarów wyfrunęło razem z jakimś kolegą, yy, kolegą od Zielonki, to zaraz zaoferował się, że on dopcha tam, żeby uzupełnić, żeby nie było, tak, żeby nie było takich tych dziur, dziur, żeby nie było.
Tak, no to trzeba to, żeby się, nie, żeby się tam Załęski nie, żeby Załęski się nie mógł potknąć, tam nie wpadnie do dziury i po co mu to.
Tak, absolutnie tak, no. Tak jest. Także sto milionów uzupełni.
E,
I trochę się zmartwił, bo ja czytałem ostatnie wiadomości, zmartwił się, że, że ten pokój ma być, bo traci się tą motywację, żeby upychać tam jeszcze sto milionów dolarów, no. Ale może zdąży, może zdąży, bo
e, wiesz co, ja, ja ci powiem, każdego dnia giną ludzie. I każdy dzień wojny, przeciąganie tej beznadziejnej wojny, to są tragedie rodzin, to są tragedie tych ludzi, to są tragedie.
absolutnie tak, ale patrząc z perspektywy, to nam się może wydawać, że po prostu Zielonka doprowadził do ruiny Ukrainę, tak? Bo już wcześniej pan Trump mówił o tym, że to jest milion siedemset tysięcy zabitych, tak?
To jest może nie sam Zielonka, bo przecież on się dał wciągnąć w tą grę przez y, Borysa Johnsona. Przecież był podpisany pokój, był po, ku, y, podpisany w Turcji, w, w Stambule, y, zaraz na początku wojny.
Aha. A ja nie wiem. Okej. Tak, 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 tak.
Można było tą wojnę zakończyć. Pan y, y, Boris Johnson dostał bodajże milion dolarów łapówki czy euro.
Borys. Tak.
Y, nieważne, to nie robi różnicy. Za to, żeby...
Nie no, robi, bo posmarowali dobrze.
Że, za to, tak, smarowali dobrze, za, zakłady zbrojeniowe się cieszą, bo mają wreszcie porządne obroty.
Tak. Tak, tak, tak.
Ceny broni, amunicji posz, poszybowały do góry, produkcja idzie pełną parą, no więc komu to może przeszkadzać, że tam ginie ileś tam ludzi dziennie na, na froncie, no przecież to jest, jest popyt na broń. No, no o to chodzi właśnie, że kogo obchodzą cena krwi w stosunku do ceny w dolarach.
Tak, ale wiesz co, jest jeden mały, mały szczegół, dlatego że w międzyczasie okazało się, że y, Zielonka otwiera jakieś salony sprzedaży broni w Berlinie i w Brukseli chyba.
Nadwyżki.
Jakie nadwyżki? Jak można mówić o nadwyżkach, jeżeli ty masz dary? Ty możesz mieć nadwyżki w darach?
No tak, no Marek, no tak, tak hojnie świat obsypał Zełenskiego i Ukrainę darami, że mają nadwyżki i chcą się tego pozbyć.
No,
Ale dalej wyciągają rękę, daj, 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 daj. No mnie,
nie no, bo nie chcą, nie chcą przerywać kręgu, bo to jest krąg y, zamknięty, tak?
wiesz, tu dostajesz,
Y, Polska daje, y, Ukraina przyjmuje, y, zanosi do Brukseli i sprzedaje Polsce. Polska daje, y, y, Ukraina ten i, to, i, i po prostu cały czas wszystko krąży.
no coś, no, no blisko jesteś, blisko jest, <laughs> blisko jesteś tego perpetuum mobile, którym się napędza Ukraina w tej chwili.
Jeżeli te... Tak, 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 tak.
Zakończenie wojny dla Ukrainy to jest klęska. To jest, jest to klęska.
No jest to klęska, tak, to prawda. No, przerywany jest ten...
Dla tych wszystkich ludzi, którzy się tym karmią, jest to klęska. No więc oni zrobią wszystko, wszystko, dosłownie wszystko, żeby do pokoju nie doszło.
Tak, tak, tak.
Natomiast no. Trump jest zdesperowany, dał ultimatum, Thanksgiving, e, podpisujecie e, to wszystko, jeżeli nie, no to odcinamy całe wsparcie, odcinamy Starlinka, odcinamy e, satelity, odcinamy.
No, no wiesz, y, oczywiście no, Trump, jak wiemy z przekazów na temat Epsteina, to wiemy, że Trump potrzebuje jakiejś tarczy, chce się zakryć od tych wszystkich ja, rzeczy, które na niego teraz spadają, właśnie związane z Epsteinem, żeby yy, no, wypaść w, w, w oczach narodu jako, jako ten, który pokój czyni.
No tak, no to wiesz, Trump dalej będzie walczył nagrodę pokojową Nobla, ale ja ci powiem tak, pokój, który po- przestanie zabijać ludzi.
Wiesz, co tam... No, no tak, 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 nie, no.
Ukraina nie istnieje, mamy jakąś tam kawałek y, działki oznaczonym symbolem Ukraina, gdzie właścicielem są wielkie korporacje.
Tak.
Posiadają wszystko, co jest wartościowe na Ukrainie, jest sprzedane, jest sprzedane, jest zapisane różnym firmom, różnym państwom, różnym podmiotom. Wszystko, wszystko się rozeszło. Natomiast Ukraińcy wchodzą do Polski bardzo mocno. Dzisiaj zresztą rozmawiałem z moją znajomą z Polski, która prowadzi firmę Jest protetykiem, zajmuje się właśnie leczeniem ząbków. No i mi pokazywała, jakie są warunki, jak Ukraińcy dostają bezzwrotne pożyczki na rozpoczęcie działalności gospodarczej pod tytułem gabinet dentystyczny. I jeszcze chwilę i nie będzie w stanie, mówi, konkurować z tymi ludźmi, ponieważ oni dostają takie pieniądze, o których jej się nawet nie śni i są w stanie otworzyć tak niesamowite gabinety, które po prostu mówi, ja, ja nie mam skoku do tego, ja nie jestem w stanie tego, tego zrealizować, nie jestem w stanie doskoczyć, a, a robią to Ukraińcy za pieniądze, których nie będą musieli nigdy oddawać nikomu, mają...
Tak, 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 tak. No, bo to jest echo tego, że rządzą Polską słudzy narodu ukraińskiego.
I tak jest Polska przejmowana.
I po prostu...
I teraz to zakończenie, powiem Ci szczerze, że to zakończenie wojny też jest nie bardzo na korzyść Polski, ponieważ będziemy mieli niesamowity problem w Polsce. Nieprawdopodobny problem w Polsce.
Dlaczego?
Zostaną zrzuceni wszyscy ludzie, którzy byli na froncie, którzy mają upośledzenie. Będziemy ich leczyli za darmo. Mamy system, mamy system w tej chwili, który jest bodajże zadłużony na czternaście miliardów złotych, system zdrowotny w Polsce. I nie ma jakiegoś, państwo nie chce, rząd nie chce
Bo
w żaden sposób tego ratować. Natomiast znajdują się pieniądze właśnie na Ukrainę, sto milionów dolarów na to, żeby ratować Ukrainę, a nie ma pieniędzy na ratowanie polskiego systemu.
jeżeli nastąpi pokój na Ukrainie, to rozumiem, że wszyscy Ukraińcy spłyną z, z Polski z powrotem do swojej kochanej, zielonej Ukrainy.
No ale po co?
No jak to po co? No, do, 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 no Boże jedyny, no to przecież to jest, no to, to jest ich kraj.
No po co? No Marek, no po co? Tu są zasiłki, tu są dobre pieniądze, tu są stawki pracy, tu jest w miarę bezpiecznie.
Ale to się skończy, bo w momencie, kiedy jest zakończenie wojny, to w tym na Ukrainie, to w tym momencie ucinane są jakiekolwiek zasiłki, to już nie istnieje, dlatego że jest pokój.
Nie no, przecież Europa już chce wzią- Europa już mówiła o e, pani von der Leyen. Leyer, ale Liar niech zostanie już ten liar, bo to jest kłamca.
No. La, lajer?
Tak, nie, ona jest kłamcą takim, że jej się ten liar na, należy.
Aha. No po polsku mówią wodoleja.
Wodoleja. <laughs> I a, ona już mówi o wspólnym długu europejskim, który będzie przekazany Ukrainie na odbudowę. No więc znowu będzie tak, że powstanie wspólny dług, Niemcy dostaną zlecenia, a Polacy zapłacą za nie. No. I, i, i taki będzie podział mniej więcej.
Aha, no tak, no, taka wspólnota. No, rozumiem.
No ale e, zostawmy już może, bo już trudno prorokować więcej na temat zakończenia wojny.
O Boże.
E, może troszeczkę inne, inne proroctwa. Hanuka. Zbliża się Hanuka.
Inne proroctwa nastały.
<laughs>
<laughs> Niepokoi mnie ta Hanuka, dlatego że prezydent Nawrocki spotkał się w Nowym Jorku, gdzieś tam, gdzieś pokątnie spotkał się z kolegami z tych organizacji żydowskich, tak? Nie wiadomo, co tam ustalili, dlatego że nie było żadnej kolei i może prezydent Nawrocki się nawrócił.
Posłuchaj tak. Prezydent Nawrocki może decydować o paleniu Hanuki w, w Pałacu Prezydenckim.
No właśnie.
To jest koniec.
Tak, aha.
To jest koniec. On nie może zadecydować o tym, czy Hanuka będzie palona w Sejmie, czy nie będzie palona w Sejmie. To od tego jest marszałek Sejmu. On o tym decyduje.
O, a marszałkiem Sejmu jest komuni...
Czarzasty. No stary komun, no stary komunisty, no dobra wyga komunistyczna, taka prawdziwa, wiesz, z krwi i kości.
Stary, dobry komun. Spod gwiazdy, ale czerwonej, tak? Bo...
Tak. <laughs> A, no to mamy pana Czarzastego, którym zadecyduje prawdopodobnie, nie będziemy prorokować jak, to jest jego decyzja. Natomiast mamy to, że Hanuka palona jest od dwa tysiące siódmego roku.
Tak.
Zrobił to pan prezydent Lech Kaczyński.
Lech Kaczyński.
On wtedy, pamiętam jeszcze, mówił, że to, że Chabad Lubowicz i inne sekty religijne zostały usunięte w czasie czasu.
On to przywrócił.
On to przywrócił, on to przywrócił.
Tak, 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 tak.
To jest wszystko, co było usunięte z Polski w okresie międzywojennym.
Tak jest. Muszę ci powiedzieć, że znam nawet list, który wystosował właśnie prezydent Kaczyński o przywracaniu właśnie tych...
Ale dobra wiadomość w tym wszystkim jest taka, że Hanuka w instytucjach państwowych jest tylko w Polsce i Stanach Zjednoczonych, poza Izraelem.
No,
Tylko te dwa kraje.
no i Izrael to po prostu źródło.
No tak, nie, no Izrael jest po prostu, to jest ich religia, ich coś tam niech sobie robią po swojemu.
No, no to, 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 tak, to.
Natomiast dwa państwa, Stany Zjednoczone i Polska. No więc y, to jest bardzo, bardzo takie znamienne, że dobra wiadomość to jest tak, to jest na tyle dobra, że jeszcze reszta świata się trzyma przed tym.
No powiedziałeś, że to jest dobra wiadomość. Dla mnie... Aha. <laughs>
To jest to, że, że te wyłomy są zrobione w Polsce i w Stanach Zjednoczonych.
Ale
Pierwszy był w Polsce dwa tysiące siódmy rok, kiedy po raz pierwszy zapalono Hanukę, a drugi wyłom to jest Stany Zjednoczone dwa tysiące dwudziesty trzeci, e, gdzie zapalono Hanukę.
no. Tak, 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 tak.
No więc, no więc mamy,
Ale zaznaczmy, że to jest od, odpalanie Hanuki w budynkach rządowych. W budynkach rządowych to tam, gdzie się ustala prawo.
oczywiście,
Okay.
tak, to jest symbol władzy nad tymi instytucjami, czyli mamy symbol władzy nad Kongresem Stanów Zjednoczonych i mamy symbol władzy nad y, polskim y, Sejmem, gdzie zapalone są świece hanukowe, bo to jest nic innego, tylko po prostu,
Tak, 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 tak. Tak. No, tak, ale musimy powiedzieć jeszcze jeden maleńki szczegół. To wszystko pcha sekta Chabad Lubowicz. Nie, wcześniej byli Żydzi, nikt nie, nikt nie, nie robił takich...
no bo to nie jest żydowskie święto. My, widzisz, Marek, to jest to, co ja cały czas powtarzam.
Tak, tak, tylko, tylko...
My nie rozróżniamy Żydów od całej reszty.
Nie, nie. Nie, Żyd to Żyd. No, no.
Żyd to Żyd. A e, prawda jest taka, że Żyd to jest człowiek, którego urodziła e, kobieta, która jest Żydówką z plemienia króla Dawida, tego biblijnego króla Dawida. I jeżeli nie spełniasz tych warunków, czyli twoją matką nie jest kobieta z plemienia w linii od plemienia króla Dawida, nie jesteś Żydem i nigdy nim nie będziesz i nawet setne pokolenie po tobie nie będzie Żydem.
Aha, czyli...
To jest dalej tylko i wyłącznie przechrzta, która nigdy nie będzie Żydem.
Okej.
Bodajże w ósmym wieku tereny te obecnej Ukrainy przyjęły wiarę, e, wiarę judaistyczną, ale to nie stworzyło z nich Żydów. Dlatego powstały Chabad Lubowicz, e, Hasydzi, Hazarowie. W każdym razie żaden z nich nie jest Żydem.
Tak. Szereg...
Żydzi w większości zostali wyniszczeni przez Hitlera w czasie drugiej wojny światowej i tą próżnię zapełnili, zapełniły właśnie te sekty.
Tak. Tak, tym bardziej, że Żydzi raczej ograniczali y, wiedzę na temat tych swoich różnego rodzaju zgromadzeń. Talmud na przykład nie był tłumaczony tak jak Biblia na wszystkie języki świata, tylko może tam na angielski tłumaczony.
Dostępny był jedynie w oryginale, nie było żadnego tłumaczenia, nikt, to w ogóle tego nie wolno było robić. Wiem, że w Polsce próbowano przed drugą wojną światową tłumaczyć,
Robiono to, bo zostały wydane, y, wydane książki na temat tego.
ale ci, ci, ci ludzie, którzy to robili, um, dziwnym trafem <laughs>
Źle skończyli. <laughs> Tak, tak, to prawda.
Wezła, zostali wezwani do świętego Piotra.
Tak.
Żydzi nie bardzo chcą, to znaczy w ogóle nie dopuszczają tego, żeby inni ludzie mieli dostęp do tej wiedzy, którą oni mają, bo dowiedzielibyśmy się, jak, jak jesteśmy traktowani, że jesteśmy spostrzegani jako e, rodzaj zwierzęcia, e, której no, należy tam hodować czy coś tam innego, ale to nie powinno nigdy.
Nie wiem. No, to jest tam wyraźnie zaznaczony podział. Żydzi i goje.
No, i, i także e, Nauczmy się rozróżniać, kim jest Żyd, kim są cała reszta przechrztów. To nie są Żydzi, oni nigdy nie byli i nie będą Żydami.
Tak, ale oni są najbardziej niebezpieczni.
Tak, oni są najbardziej niebezpieczni, bo to jest, to jest cała historia, warto ją przeczytać, to się ciągnie od ósmego wieku, handel ludźmi, jasyr i tym podobne rzeczy, no więc to, to jest, to jest z tego regionu, to, to jest ich, to ich, to jest ich gospodarka.
Tak.
I to zgodnie z tym, co mówią Ukraińcy, mówi, to się nie zmieni. Myśmy zawsze byli bandytami i, i bandytami będziemy, bo my się tacy rodzimy.
<laughs>
I to, i to mi powiedział Ukrainiec. I to mi powiedział Ukrainiec.
No tak, rozumiem.
Mówi tak, my jesteśmy bandytami, tak ma być, no.
No, aha. No.
Po prostu. I przecież pan Dmowski, Dmowski powiedział, że jeżeli, przed wojną, to są słowa przedwojenne Dmowskiego, że jeżeli Ukraina kiedykolwiek uzyska swoją pełną niepodległość, to będzie to miejsce, do którego się zjadą wszystkie szumowiny z całego świata.
Tak. Aha. <laughs>
I będą tam robiły największe przekręty, oszustwa i, i w ogóle tą całą gospodarkę bandycką rozkręcą na zasadzie właśnie, no wtedy nie było narkotyków, teraz są narkotyki, jest handel organami, jest handel ludźmi, jest ro, gospodarczo się rozwinęła, no więc wojna też dostarcza y, bardzo wielu organów, y, sieroty, które są sprzedawane.
Będą tak, no. No, rozwinęło się gospodarstwo. Tak, ale tylko rozwinęła ten biznes. Tylko rozwinęła, tak.
Rozwinęła ten biznes, bo nie ma kontroli, nie ma, nie ma przejrzystości w tym, co się dzieje z tymi sierotami. Sam znam przypadki z Polski. Sam znam przypadki z Polski, gdzie, gdzie dzieci były handlowane, zgłoszone jest to do prokuratury, były dzieci wysyłane na handel przez organizacje ukraińskie.
Tak, tak, tak. No. No.
Organizacje ukraińskie, które trudniły się eksportem dzieci. No,
Dlatego, że to jest inna cywilizacja i, i dlatego tam się dzieją takie rzeczy i dopóki nie, nie rozumiemy tych różnic bazowych cywilizacyjnych, nie będziemy w ogóle y, kapowali, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje.
no ja cię, ja cię doskonale rozumiem, tylko że ta dyskusja powinna się odbyć jeszcze w dwa tysiące czternastym roku, kiedy, kiedy były Majdany i tym podobne rzeczy, kiedy Ukraińcy byli przez Polskę już wspierani, ale jeszcze mówiono o banderyzmie, że be, z Banderą się do Europy nie dostaniecie.
No, <laughs> no,
W tej chwili Ukraińcy mówią prostą rzecz. Jeżeli będziecie blokowali Banderę, to my wam będziemy palili wszystko, co się da. I tak się dzieje.
no tak się dzieje.
Wysadzone tory teraz, jakieś coś innego zrobione, podpalenia co, co kawałek Włączysz wiadomości, to tu się paliły magazyny, tu się palił hotel, tutaj się budynki mieszkalne paliły, tutaj coś innego się paliło, tutaj coś wyleciało w powietrze, zatrute wodociągi.
Tak, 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 tak.
No Marek, no przecież to, je, to jest...
No tak, tak, tego nie było.
I wszyscy mówią, o to tylko Ukraińcy zrobili, ale oni działali na ten, na zlecenie od, od K G B z Rosji i to tylko oni to tak zrobili dla pieniędzy.
Dla pieniędzy, tak, no, no, no.
No ludzie Maria, no, no Marek, no Jezus Maria, to jest dywersja na, w czasie wojny, no.
<laughs>
To jest dywersja w czasie wojny, to jest kara śmierci w normalnych warunkach.
No tak, tak. No. <laughs>
A nie, a nie, że ktoś, o bo oni tylko dla pieniędzy, biedni zrobili dla pieniędzy, ale to, to oni niewinni. A kto winny? No co on nie, co on nie wie, że idzie podpalić, to co?
No dobrze, ale ty... No to dobrze, ale co to za usprawiedliwienie, że coś się robi dla pieniędzy? No, tym bardziej, że robi się to wbrew. Yy...
Marek, jesteśmy największym sojusznikiem Ukrainy. Wszystkie dziewięćdziesiąt procent dostaw przechodzi przez Polskę. Cały transport przechodzi przez Polskę. Jesteśmy ich największym sojusznikiem. I ktoś przychodzi i zaczyna robić dywersję na terytorium Polski. To kto to jest? To kto to jest? I na co zasługuje? Na jaką karę zasługuje? To powinno być normalnie, nie wiem, do publicznej poda- wiadomości podane, kara śmierci została wykonana w taki i w taki sposób.
No wiesz,
Po to, żeby wszyscy wiedzieli, że to jest atak na, na, to jest na poziomie ataku na własny kraj. To jest na tym poziomie.
no,
A mamy Ukraińców, którzy na internecie mówią, jak wy Polacy nie będziecie, tutaj będziecie zwalczali Banderę, będziecie coś tam jeszcze robili, zatrzymacie nam osiemset plus, zobaczycie, my was będziemy palili, będziecie piszczeli. No, Marek, no, obudźmy się, obudźmy się.
no, no, nie, nie, nie wiem, wartości cywilizacyjnych nie zmienisz. Jeżeli ktoś został wychowany w cywiliza- cywilizacji turańskiej, to on taki jest po prostu, no to on ma to w, w genach, no.
No tak, no to tych ludzi trzeba, jeżeli jest taki w genach, to trzeba go w genach wziąć, przenieść z powrotem na Ukrainę i bez prawa wyjazdu, no.
No i szczęście będzie pokój i wszyscy Ukraińcy szczęśliwie na zieloną Ukrainę, na zieloną Ukrainę, no.
Mam nadzieję, mam nadzieję, no, mam nadzieję.
Miejmy nadzieję, że to tak, tak będzie.
Panie Marku, o,
Okej, ale to jest faktycznie temat nie do skończenia.
nie, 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 to w tej chwili wróżymy z fusów troszeczkę, ale mam nadzieję, co prawda Andrzejki już za niedługo, <laughs> ale
Zobaczymy, jak się rozwinie. No. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie w takim razie.
także
Okej, dobra. To zostawmy to y, losowi. Zobaczymy, co będzie dalej. Obserwujmy. A no, Nie wiadomo, na kogo liczyć, bo praktycznie nie możemy liczyć ani na nas, na, ani na rząd warszawski, czyli że na rząd y, sług narodu ukraińskiego. Sytuacja jest trudna. Sytuacja jest trudna.
Panie Marku, więcej optymizmu.
Okej. Dobra, okej. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.